Cześć, witajcie, ja jestem Lewan, nagrywam dla was kolejny filmik. W ogóle e, nagrywam teraz filmik chyba jakoś po dwóch tygodniach od ostatniego filmiku, bo chciałem e, przeprosić swoich widzów oprócz swojej rodziny, bo e, no tak, przepraszam swoich widzów oprócz swojej rodziny. E, bo tak, miałem nagrywać cztery dni później e, odpowiedzi na Q and A, w sensie w Q and A dwa miałem nagrywać e, odpowiedzi. No i w ogóle sorry, ale naprawdę mm, nie mogłem tego nagrać, serio. Jakby, no nie mogłem. E, w każdym bądź razie, e, no mówię, no powtarzam się, ale już mówię to chyba trzeci raz na kanale, że nadejdą takie czasy, że będę nagrywać regularnie filmiki jakieś e, ciekawsze, ale na razie po prostu nie mam fejmu, więc jakby e, n- e, no nie ciągnie mnie do tego, żeby po prostu, no, e, nagrywać te filmiki regularnie, bardzo często, więc e, co ja mogę powiedzieć? E, więc wydaje mi się, że to wszystko, no jakby chciałem się teraz też pojawić. Mm, Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie, subskrybujcie kanał, to tyle.